MotoModa. Muszę mieć taki toster. Gotowy do jazdy?
Okej. Gotowy? Zaczynamy przygodę z panem Piotrem. I gleba!
Lecimy zobaczyć ścianę śmierci. Podjechały tylko dwie osoby. O kurde. Hej, tu w dzisiejszym odcinku wylądowałem w Bytomiu. Jest plan, aby pojechać z prezesem sklepu MotoModa na hołdy, czyli totalnie nowy teren. Podobno jest mega hardcore. Zobaczcie jego Six Daysika. No idealnie wycackany. Wszystko tuningowe praktycznie. Tutaj stoi tatychuska, a tu mój Gruzin Seta. No i oczywiście sub, strzel go, musi być szary wraz z myszką, aby być na bieżąco. Social media, wpadaj, zostaw followa. Jest tam inny materiał niż na YouTubie. No i co, idziemy się przywitać z prezesem, ale najpierw zobaczycie cały sklep. A potem wsiadamy na motor, ubieramy się i lecimy. O, zawsze nie w tą stronę. Wielki interior. Dobra, no to na wstępie mamy Ducati Monster. Idealnie tutaj się wpasowuje na wejście. Nie wiem, gdzie są ludzie, a gdzie ich nie ma. Tutaj są kombinezony. Dobra. Kombinezony całe, same kurtki, kurtki skórzane. A, chodźcie tu. Kolorystyka kombinezonu a la Rossi. Idealny, chciałbym takiego. Spodenki. Pewnie zbytnio was to nie interesuje, więc lecimy szybką przechadzkę po sklepie i idziemy, nie chcę na nic wpaść, do szefa. Szybkie cardio, bo idziemy na część offroadową. Patrzcie te kaski. Te wszystkie kolorystyki. Zarąbiste.
Okej.
A zaraz za kaskami stoi M Z, a to było marzenie mojego taty, jak był mały.
No co ty?
I patrzcie tu. To jest ten, to jest ten, nie ten. A zobaczcie, jaki bajer właśnie zobaczyłem. <laughs> Toster K T M, czajcie to, ja muszę mieć takiego w chacie. I zobaczcie, tutaj jest taka wysuwana blaszka, może jej nie widzicie właśnie. O, jest taka wysuwana blaszka, która się ogrzewa i przypala na toście napis K T M. Muszę mieć taki toster. Proszę bardzo, a teraz możemy się trochę dowiedzieć o silniku i zawieszeniu. Mega spoko, patrzcie tutaj to zawieszenie tylne od środka, zawieszenie przednie, jedna laga.
O, czyli sprężyny, zaworki i tak dalej, i tak dalej.
I zobaczcie tu silnik.
O, to wiesz co to jest?
To jest ten. Yy...
Popychacze e, zaworów.
Aha. A tutaj jest ten.
Korba.
Korba, tutaj tłok.
A tu co jest?
No tego, silnik, nie?
No, to jest wał, a to jest cylinder.
Jak to jest cylinder? To jest tłok.
Ej, to jest tłok, masz rację, sorry, to jest tłok, to jest tłok. <laughs>
Sklep już zobaczyliście, więc idziemy złapać pana Piotra. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry, cześć, hej.
Gotowy do jazdy?
Gotowy?
Gdzie pojedziemy?
Jak zawsze. Myślę, że pokażę wam, co tu u nas jest w Bytomiu dookoła do pojeżdżenia. Mamy takie fajne miejsce, na które mówimy Colorado. I zobaczycie, ocenicie, jak wygląda troszkę inny teren niż u was w Poznaniu, czy tam w okolicach, skąd jesteście.
Generalnie fajne tereny, będzie mega zabawa, więc teraz...
Pokażemy potem yy, widzom, jak to wszystko wygląda. Myślę, że się wam spodoba.
No. No, więc co? Ubieramy się i zaraz wyjeżdżamy. To co? Wyjeżdżamy na nowe tereny.
Zaczynamy przygodę z panem Piotrem.
Zobaczycie, co to Bytom.
No to zaczynamy zabawę. Jestem mega podjarany. O proszę. Jakieś tory.
Długo jeszcze będziemy jechać? Jeszcze, kawałek.
Ło! Ła! Elegancko. Fajnie, jestem pierwszy raz chyba na takiego typu żwirowni. Ale spoko temocik taka żwirownia. Trzeba inny... O! Idealnie!
A tu po tym przejechać nie będzie łatwo.
Za pierwszym, za pierwszym. S? Łatwo, za pierwszym.
Kurde, no nie mogę. Fajnie, usypany toreczek. Dobra, Bonzo jedzie. O, jedzie, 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 jedzie. I gleba! To jest! Ale i tak dalej niż ja. Ja do zakrętu dojechałem.
O, wylądowałem na ten głos. Uh.
To na drugą stronę chcecie? Chcesz zobaczyć tą ścianę?
No. Tak zwana ściana śmierci. Aha. Lecimy zobaczyć ścianę śmierci. <laughs> Jedziemy zobaczyć dlatego, bo tata mi zabronił pod nią próbować wjeżdżać. Zakazał mi po prostu. Ale powiem wam, że kamera nie będzie tego oddawała, ale tam jest hardcore. Pan Piotr mówił tu, że ekipa z Alwerni czy tam z Keksu, na pewno kojarzycie, normalnie wchodziła do góry inną stroną, zwieszała się z liny, ktoś tą linę trzymał i normalnie kuli tą ścianę do góry, bo była taka wysoka i taka hardkorowa. No więc jedziemy ją zobaczyć. Legendarną ścianę śmierci, pod którą podjechały tylko dwie osoby. Nieźle. O kurde. Trawers! Ale tutaj trawersior.
Zobaczcie.
I to jest to?
No ale zobaczysz z dołu zaraz. Tu tak nie wygląda.
O fuck! O kurde. Gdzie oni to wyjeżdżali?
No ja nie wiem, jak oni to zrobili, ale dwóch tu jechało. Nawet mam filmik w telefonie, jak jeden jechał.
To tutaj!
Tam, no.
O kurde.
Nie, nie jebnie, nie bój się.
To jak spadnie, to cię przykryje, to już...
Tu! Widzisz, tam się napędzasz tak dookoła i jeb tu do góry. Chodźcie, wjedziemy na dół, zobaczycie, albo tam staniemy, zobaczysz, jak to wygląda.
Ja pierdzielę. Nie, no to jest naprawdę pionowe. Myślałem, że będę do tego próbował podejść, ale nie podchodzę.
Nie ma szans. Nie no, proszę cię.
Tam są fajne trzy.
Ale jestem ciekaw, jak oni to zrobili. Ja pierdzielę.
Co?
Jak oni to wyjechali.
No dobra, najpierw trzeba tam zjechać na dół.
Ja pierdzielę. I ciemność. O kur... Ja pierdzielę. Nie wierzę. Oni to wyjechali? Ja pieprzę. Jak ktoś to wyjechał, to jest takim po... W sensie, nie mówiąc średnio. Kurde, jakby tam nie było tej skarpy i bym miał tutaj medyków i wszystko wyłożone materacami i yy, bezpłatne naprawy w serwisie motocyklowym, to może bym spróbował.
Say what?
Jo pierdziele, ja jedną trzecią podjechałem i się już obsrałem. Ale jest ciekawie, nie? Ej, zarąbiste!
Not bad, not bad. Now you.
Oj. Uciekaj! O kurwa. Jest! Jest! Kurwa! Ja pierd...
Wyjeżdżamy. No i co? Pan Piotr mnie doprowadził tutaj w to piękne miejsce, tak zwane Colorado. No, nie wjechałem może do samej góry, lecz na pewno do połowy, z czego się też cieszę w sumie. Zobaczone, mega spoko mi się podobało. Dzięki za jazdki i widzimy się w następnym odcinku, bo jutro też jeździmy. Do zobaczenia, strzelajcie łapkę w górę, no i nara!
Cześć. Hej.
Nara!
Nara.